Tak jakbyśmy byli w takiej grze. My sobie naciskamy, wydaje nam się, że my coś robimy, natomiast cała elektronika i cały układ hamulcowy w połączeniu z modułem silnika hamuje za nas.
Bardzo częsty problem elektryków, tylne hamulce.
Teraz te systemy wymagają odpowiedniej kalibracji.
Chodzi o to, żeby po prostu uzyskiwać tę samą jakość hamowania tańszym, niższym kosztem.
W teorii wszyscy wszystko wiedzą, w momencie, gdy przychodzi do praktyki, robi się problem.
Dzień dobry, to jest MotoFocus TV. Dzisiejszy temat naszego spotkania to nowoczesne układy hamulcowe. Nowoczesne układy hamulcowe, czyli co tak naprawdę? Przecież od dawna można byłoby stwierdzić, że nic się nie zmienia. Mamy tylko klocki hamulcowe i tarcze i to w sumie tyle. Ale prawda jest oczywiście inna i eksperci z branży o tym wiedzą. Mamy wiele nowoczesnych systemów, także związanych z tym, że i napędy pojazdów się zmieniają. Mamy hybrydy, auta elektryczne, więc zawiłości tych nowości będzie wyjaśniał mi mój dzisiejszy gość, czyli pan Andrzej Bojakowski z firmy Delphi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Andrzej jest ekspertem od hamulców, więc mam nadzieję, że nie będzie miał żadnych zahamowań przed tym, żeby odpowiedzieć na wszystkie moje dzisiejsze pytania. Zapraszam. Panie Andrzeju, bo jak już wspomniałem, takie proste spojrzenie na układy hamulcowe może nas zwieść, że tak naprawdę nic się nie zmienia w tym zakresie, bo po prostu wciskamy pedał hamulca, tarcze, klocki trą o tarcze, trudne połączenie wyrazowe, i auto hamuje. Ale jednak pojawiły się w ostatnim czasie nowsze technologie hamowania, czy nawet wspierania tego hamowania. Czy mógłby nam pan zreferować te ostatnie lata na rynku hamulców?
Okej. Jeżeli chodzi o samą technikę hamowania, dla powiedzmy większości osób, tak jak pan powiedział, za dużo się nie zmieniło, tak? Bo on wciska pedał hamulca, auto mu hamuje, zwalnia i on tych różnic nie odczuwa. Jeżeli są to nowsze auta, które wyposażone są w najnowsze rozwiązania, czyli hamulce niestandardowe, a elektrohydrauliczne, gdzie <clears throat> nie mamy już tam serwa. Zamiast serwa mamy agregaty hamulcowe połączone z pompą elektryczną, która buduje za nas to ciśnienie, a my tak naprawdę wciskając pedał hamulca naciskamy potencjometr i tylko symulujemy, że my wciskamy, czyli tak jakbyśmy byli w takiej grze. My sobie naciskamy, wydaje nam się, że my coś robimy, natomiast cała elektronika i cały układ hamulcowy w połączeniu z modułem silnika hamuje za nas.
To są te systemy brake by wire, o których pan teraz mówi, tak? To jest to rozwiązanie, czy to jest bardziej skomplikowana sprawa?
<laughs> Są troszkę też bardziej skomplikowane, bo z takich popularnych systemów obecnie na rynku to jest system iBooster, MKC1, MKC2. I te systemy charakteryzują się tym, że są bardzo fajne, jeżeli chodzi o hamowanie.
Skracają drogę hamowania, dają nam możliwość manewrowania. W nowych systemach mamy oprócz samego systemu ABS, mamy system ESP, który nas wspomaga w jeździe po jakichś, powiedzmy, zakrętach, przy większych prędkościach. I przede wszystkim mamy te systemy awaryjnego hamowania, to co jest właśnie nowością. Czyli my się gdzieś zagapiliśmy, auto przed nami zahamowało i nasze auto za nas hamuje.
Czyli te popularne ADAS-y, czyli systemy wspierające kierowcę, które też są coraz bardziej popularne, a raczej też są nawet narzucane przez nowe normy bezpieczeństwa w pojazdach. To są takie nowinki, powiedzmy z perspektywy kierowcy patrzymy na nie w ten sposób, że okej, one zwiększają bezpieczeństwo moje, ale także przecież zwiększają komplikacje, jeśli chodzi o budowę pojazdu. I teraz z perspektywy warsztatu samochodowego, czy te systemy wymagają jakiejś szczególnej konserwacji, może nie wiem, kalibracji okresowej, czy tylko jeżeli się coś popsuje, to wtedy udajemy się do warsztatu?
No tutaj niestety w tych systemach mamy parę problemów, jak to się mówi. Pierwszym problemem dla mechanika to jest kwestia nawet samej wymiany tarcz i klocków, ponieważ jeżeli mechanik nie zna procedur i nie ma odpowiedniego testera diagnostycznego, to ma problem z wymianą klocków i to nie tylko tak jak do tej pory było, że z tyłu trzeba było system dezaktywować, aktywować, bo w tych nowych systemach w momencie próby wymiany klocków z przodu można też zablokować cały ten agregat. I później nam zostaje albo tester, który obsługuje pass-through, albo ma bramki otwarte Security Gateway, albo niestety laweta i ASO. I te wszystkie systemy są bardzo fajne, dopóki funkcjonują, natomiast niestety większość tych systemów ma czujniki radarowe albo kamery. I teraz te systemy wymagają odpowiedniej kalibracji. I teraz, żeby tą kalibrację przeprowadzić, trzeba mieć raz, że tester i odpowiednie plansze, w zależności od systemu są różne procedury. I teraz, jeżeli my tych procedur nie przeprowadzimy prawidłowo, to może być taka sytuacja, że w czasie jazdy na przykład nasze auto sobie zobaczy coś z boku i nagle za nas zacznie hamować. I to są sytuacje bardzo niebezpieczne. Niestety nie wszyscy na to zwracają uwagę, a przy każdej wymianie szyby powinniśmy zrobić taką kalibrację, już nie mówiąc o tym, że jeżeli robimy geometrię, czy nawet zmieniamy sobie koła większe na mniejsze, za każdym razem powinna się przeprowadzić taką kalibrację.
Okej, tylko to już wchodzimy w kalibrację systemów ADAS, o tym kiedyś nawet powstał na MotoFocus TV osobny odcinek. Zachęcam dociekliwych do odnalezienia go w naszej bibliotece.
Na ten moment porozmawialiśmy sobie o potencjalnym jednym problemie z tymi systemami hamulcowymi, czyli po prostu, że są rozkalibrowane radary, system nie działa poprawnie, może za nas może zahamować w jakiejś nagłej sytuacji, czy też zahamować nagle w sytuacji w ogóle nie niebezpiecznej. Ale czy coś jeszcze może się stać z tymi systemami? Jakie są jeszcze możliwe związane z nimi problemy?
No, przede wszystkim, tak jak mówimy, bezpieczeństwo, tak? Te systemy rozpoznają, na przykład jest połączone z rozpoznawaniem znaków, auta same parkują i teraz jeżeli na przykład będziemy mieli coś uszkodzone w takim aucie, któryś czujnik będzie źle skalibrowany, to też możemy to auto uszkodzić. Czyli no tutaj naprawdę należy zwrócić uwagę i korzystać z warsztatów, które mają jakiekolwiek pojęcie o wymianie pewnych elementów, bo nie możemy sobie tak bezkarnie wymienić kamery czy czujnika radarowego, nie stosując kalibracji i nie przeprowadzając tego w odpowiedni sposób. Natomiast te systemy są o tyle fajne, że bardzo często za nas reagują. Czyli w momencie, gdy my się gdzieś tam przypadkowo zagapimy, to są w stanie po prostu za nas zahamować.
No tak, to jest niewątpliwa zaleta. Ale teraz jeszcze usystematyzujmy naszą wiedzę, bo to, co Pan przed chwilą powiedział, no to są w zasadzie uniwersalne systemy hamulcowe, które mogą być stosowane w pojazdach spalinowych, no ale są też systemy stosowane tylko i wyłącznie w samochodach elektrycznych. Pewnie jeszcze też moglibyśmy powiedzieć o systemach hamulcowych w hybrydach. Czym one się w zasadzie różnią, te rozwiązania od siebie?
Podstawowa różnica w tych systemach to jest tak zwany odzysk energii,
Rekuperacja.
czyli tak zwana rekuperacja, czyli nie musimy używać przy pewnym zakresie prędkości w momencie, gdy hamujemy, to tak naprawdę nie hamujemy jeszcze klockami, tylko używamy silnika elektrycznego, tak? Czyli on po prostu za nas hamuje. Plus jest taki, że możemy to wykorzystać do hamowania, a jednocześnie w momencie, gdy puścimy nogę z gazu i to auto swobodnie jedzie, to z automatu też nam przez ten silnik doładowuje akumulatory, czyli też mamy oszczędność paliwa. I tutaj jest tak zrobione, że ten system na bieżąco jakby monitoruje możliwość tej poziomu rekuperacji i jeżeli ten poziom jest duży, to może go w większej sile wykorzystać do hamowania. Natomiast jeżeli jest mała, mała dostępność tej tak zwanej rekuperacji, no to wtedy Auto hamuje nam tradycyjnym systemem hamulcowym.
Ale z tym też są problemy, bo też wspomnę o jednym z poprzednich odcinków MotoFocus TV, gdzie rozmawialiśmy z Bartkiem Jeziorańskim, który prowadzi serwis zajmujący się tylko samochodami elektrycznymi. On wspominał o tym, że to jest bardzo częsty problem elektryków, tylne hamulce po prostu są zapieczone, bo są tak rzadko używane, bo wszyscy hamują tylko rekuperacją. To też jest taki, wydaje się, rynek dla serwisów samochodowych.
No niestety tutaj robi się duży problem, dlatego większość producentów aut elektrycznych przechodzi z tyłu na hamulce bębnowe, ponieważ hamulce bębnowe są mniej narażone na tą korozję i lepiej się sprawdzają, a na przykład najnowszy ID Volkswagen ma i z tyłu, i z przodu hamulce bębnowe.
No to trochę tak jakby historia zatoczyła koło w tym przypadku. Okej, ale to te nowoczesne systemy, które są w pojazdach, to są powiedzmy jakieś nowości, ale zmieniają się także te standardowe elementy układów hamulcowych. Wspomniany już w dzisiejszej rozmowie klocki i tarcze. Tutaj też mamy pewną ewolucję, pojawiają się nowe materiały, z których wykonywane są te elementy. I teraz niech mi pan powie, po co, jaki jest cel? Czy chodzi o to, żeby po prostu uzyskiwać tę samą jakość hamowania tańszym, niższym kosztem, bo na przykład tańsze materiały zastosujemy, czy chodzi o to, żeby zwiększać cały czas tę wydajność?
Pierwszym problemem, który powstał, jak pamiętamy, kiedyś koła były bardzo małe. Mieliśmy 13, 14, jak ktoś już miał 15-calowe, to już były naprawdę mega duże.
To już był lans na osiedlu.
Natomiast dzisiaj 15 to już w mało którym aucie są. I teraz tarcza jest elementem tak zwanej masy nieresorowanej i to robi nam duże problemy, jeżeli chodzi o precyzyjność w kierowaniu. I teraz, żeby na takie duże koła plus auta, które mają odpowiednią wagę, żeby to wszystko zatrzymać, musimy użyć duże tarcze, duże zaciski. I teraz, żeby to było duże, no to musi być też lżejsze, tak? Jeżeli byśmy stosowali materiały połączenia stali z żeliwem, tak jak to było standardowo, no to mielibyśmy problem, że ta tarcza by ważyła 3 razy więcej niż te obecne. Natomiast te nowe tarcze, poprzez zastosowanie różnego rodzaju nowych materiałów, można je, jak to się mówi, odchudzić, czyli one będą trochę cieńsze, ale też będą lżejsze. Jak
Ale czy tak samo wydajne?
wydajne? Tak. Natomiast jak zwykle wszystko ma swoje plusy i minusy, dlatego też niektórzy producenci stosują tarcze tak zwane dwuczęściowe, czyli Część cierna jest robiona z odpowiedniego stopu stali żeliwa, natomiast tak zwany ten garnek jest robiony z innego metalu i są różnie łączone. Są nitowane, są tarcze tak zwane pływające, są skręcane. Ewentualnie to, co zrobili w Mercedesie, tam ta górna część jest wkładana i od wewnątrz to jest tylko punktowane, żeby to zabezpieczyć. I na przykład przy tamtych tarczach jest dużo problemów przy montażu, no i przy demontażu, bo jeżeli byśmy chcieli do jakiejś naprawy taką tarczę zdemontować, no to praktycznie przy każdym demontażu już ją uszkodzimy.
Czyli to wskazuje na to, że nawet z takiego wydawać by się mogło prostego tematu jak wymiana hamulców w samochodach, no bo to robią praktycznie wszystkie warsztaty, poza tymi typowymi na przykład wulkanizacyjnymi czy coś takiego, czyli sfokusowanymi na jakąś jedną konkretną naprawę, trzeba się cały czas edukować w tym temacie.
No niestety trzeba, dlatego że nawet taki przykład, Opel, no to nie jest jakaś supermarka i tych aut ileś tam jeździ, a natomiast no, można się naciąć, że w tym aucie już będzie zastosowany ten system elektrohydrauliczny i jeżeli ktoś nie będzie znał procedur wymiany tarcz i klocków, no to może ten system zablokować. I to wszystko to są później dodatkowe, dodatkowe koszty. Są producenci, którzy na przykład umożliwiają wymianę tarczy klocków z tyłu poprzez menu serwisowe, które jest dostępne z poziomu licznika. Ale większość niestety tego nie udostępnia. No i znowu mając nowe auto, niestety bez testera diagnostycznego nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Jeżeli mamy system elektrohydrauliczny, nie mamy tam tradycyjnej pompy hamulcowej, serwa i pompując, jak to się mówi, pompuj, trzymaj, nie wymienimy płynu hamulcowego, tylko musimy zastosować tester diagnostyczny, odpowiednie urządzenie, które nam będzie podawało pod odpowiednim ciśnieniem płyn hamulcowy i dopiero wtedy możemy ten płyn wymienić. Już nie mówiąc o jakiejkolwiek naprawie czy odpowietrzeniu bez użycia testera. Także no niestety problem jest taki, że mechanicy będą musieli kupić ten tester, co się jednocześnie wiąże z tym, że będą musieli podnieść cenę i nie będzie wymiany klocków za 50 zł, tylko jeżeli będzie to system elektrohydrauliczny, no to ta wymiana już będzie dużo, dużo droższa.
Domyślam się, ale też trzeba potrafić ten tester obsługiwać. To wydaje się kolejne wyzwanie, a przed nami przecież jeszcze kolejne wyzwania, które wprowadzi między innymi norma Euro 7. Chciałem do tego także zalinkować, bo niedawno nagraliśmy z panem Andrzejem także inny odcinek, w którym rozmawialiśmy o normie emisji Euro 7. Pewnie gdzieś się tutaj podlinkujemy. Także ta norma dotyczy po raz pierwszy hamulców, co jest interesujące, o czym też warto wspomnieć. No więc będziemy mieli takie nowe jakby restrykcje, nowe procedury, które będzie trzeba wykonywać. Gdzie się szkolić, panie Andrzeju?
Zapraszamy na szkolenia bezpośrednio do nas, do firmy Delphi. Będziemy mieli już niedługo otwarte nowe centrum szkoleniowe. Na pewno zaprosimy tutaj Państwa na otwarcie, żeby też pokazać klientom, ludziom, że już to centrum działa. Na pewno będziemy chcieli się głównie skupić na częściach takich praktycznych, bo z tym jest duży problem. W teorii wszyscy wszystko wiedzą, w momencie, gdy przychodzi do praktyki, robi się problem. Ostatnio robiłem szkolenia z układów hamulcowych między innymi i okazuje się, że no, większość mechaników takiej prostej rzeczy, jak w jaki sposób się klocki cofają od tarczy, nie wiedzą, już nie mówiąc o użyciu płynów hamulcowych, które gdzie, szczelinach roboczych czy jakichś tam systemach hamulcowych. Często jest problem, że oni nie potrafią rozpoznać systemu hamulcowego, jakiego jest producenta, a jest to bardzo istotne, ponieważ w jednych systemach pewne elementy się smaruje, w innych się tego nie smaruje, a mają one bezpośredni wpływ na przede wszystkim piski i uszkodzenia tarcz. I 90% uszkodzeń tarcz i pisków bierze się niestety no nie tyle, że produkt jest złej jakości, tylko niestety to są podstawy montażu, że jeżeli ktoś to zrobi prawidłowo, zastosuje wszystkie procedury, to nie będzie z tym żadnego problemu.
Nie wiem, czy to zaproszenie do tego nowego centrum szkoleniowego od pana Andrzeja to nie jest przypadkiem jakiś przekaz podprogowy, żebym ja poszedł i oni mnie tam zamkną, nareszcie mnie nauczą jakichś przydatnych rzeczy a propos motoryzacji, a nie tylko to moje sprzedawanie farmazonów. Ale dowiem się pewnie po zakończeniu odcinka, jaki był prawdziwy cel. Niemniej jak będzie zaproszenie od Delphi do nowego centrum, to pewnie pojedziemy. Chciałem jeszcze wrócić do tego Euro 7 i tej propozycji filtrowania pyłu z hamulców. Co pan na ten temat sądzi?
Pomysł jak pomysł, każdy jest teoretycznie dobry, natomiast pytanie, w jaki sposób on będzie wykonany, czyli co będziemy mieli tam jakieś dodatkowe ssawki, filtry, czyli mechanicy będą wymieniali filtry w hamulcach, jak to będzie funkcjonowało.
Już i tak jest dosyć dużo zmian. Obecnie w klockach nie można stosować tych dodatków miękkich, miedzianych. Niektórzy producenci stosują tylko dodatki stalowe, niektórzy dodają część dodatków ceramicznych. Tutaj na przykład mamy klocki od auta elektrycznego i te klocki różnią się składem mieszanki. Po prostu tak jak przedtem rozmawialiśmy na temat, że to auto elektryczne słabo hamuje, czyli ten klocek nie musi być bardzo twardy, może być, jak to się mówi, skład, który będzie bardziej miękki, ale będzie w razie, gdyby to auto gdzieś nam postało przez parę dni w takim klimacie wilgotnym, żeby te klocki były w stanie tą pojawiającą się korozję na tarczach zebrać. I przede wszystkim przy autach elektrycznych, hybrydowych chodzi też nam o tą ciszę hamowania. Nawet żebyśmy nie słyszeli tego szurania klocka po tarczy. Na przykład nasze tarcze są dodatkowo zabezpieczane specjalną taką warstwą farby i ta warstwa farby jest nakładana chemicznie, czyli mamy do samego końca w tych lamelach zabezpieczone i rzeczywiście te nasze tarcze wytrzymują dużo, dużo dłużej niż...
Niż tarcze konkurencji i teraz chciałby Pan wymienić kilka marek, ale chyba raczej sobie na to nie pozwolimy.
Tak jest.
Ostatnie takie pytanie, powiedzmy trochę dotyczące Pana opinii. Bo te nowe systemy, o których Pan mówi, no to często z takim przekąsem, że tutaj się coś zmienia, może niekoniecznie na lepsze, ale jak ludzie, którzy jeżdżą tymi nowymi samochodami, Pan ma kontakt z rynkiem, Pan na pewno wie, oceniają te nowoczesne rozwiązania dotyczące hamulców.
Powiem tak, według mnie 90% ludzi chwali te rozwiązania.
Jednak.
Tak, bo dla normalnego użytkownika są to naprawdę bardzo fajne rozwiązania. Przy standardowym systemie hamulcowym nie mielibyśmy możliwości wykorzystywania w takim stopniu jak tutaj aktywnego tempomatu, awaryjnego hamowania, auto, które nam samo parkuje. To są naprawdę bardzo fajne rzeczy, już nie mówiąc o utrzymywaniu toru jazdy czy jazdy między liniami. To są naprawdę bardzo fajne, takie przydatne rzeczy. Nawet mamy sytuację, że powiedzmy wyjeżdżamy gdzieś tam z parkingu, no i nie widzimy z tyłu, co się dzieje, a jednak mamy tam czujniki radarowe. Jeżeli czujnik zobaczy, no nie wiem, rowerzystę pieszego czy jakieś auto, to za nas zahamuje. Także naprawdę te systemy są bardzo fajne, tylko jeden warunek. Wszystko musi działać prawidłowo, czyli wszystko musi być serwisowane w warsztacie, gdzie mają o tym pojęcie, w odpowiednim czasie wymienić płyn hamulcowy, zmierzyć grubość tarcz, sprawdzić, czy klocki już są do wymiany.
I przede wszystkim, czy system działa prawidłowo, czyli mieć sprzęt do kalibracji. Z tym jest największy problem, ponieważ no, sprzęt do kalibracji nie jest tani.
Tak, nie jest też powszechny na rynku.
Trzeba <laughs> mieć też dobry tester, który to obsługuje. Natomiast w ASO specjalizują się pod kątem jednej marki. Większość warsztatów niestety musi robić wszystkie marki. To jest dla nich problem, bo nie zawsze testery obsługują wszystkie marki i nieraz potrzebują paru tych testerów. Jeżeli chodzi o jakieś takie specyficzne rzeczy, to jest pierwszy problem. Drugi, że też nie potrafią wykorzystywać potencjału testera, czyli nie wykorzystują wartości rzeczywistych i tych wszystkich parametrów, które można zobaczyć, tylko oni liczą, że tester jakby za nich naprawi coś. No tutaj tak ten system nie działa. Jeżeli chodzi nawet o proste czujniki ABS-u, które też mamy u nas w ofercie, jest problem, że mechanicy nie znają zasady działania nowych czujników i nie wiedzą, jak je diagnozować.
Mhm. Czyli wszystko jest skomplikowane i trudne, ale da się tego nauczyć.
Ogólnie
Zakończmy przynajmniej jakimś pozytywem.
jest to właśnie bardzo proste, tylko że jest jeden problem, że większość mechaników na szkolenia z aut elektrycznych, z jakichś tam nowości jeszcze przyjdzie, tak? Ale jeżeli chodzi o układ hamulcowy, po co oni mają iść, skoro oni wszystko wiedzą? A nagle jak przyjdą na takie szkolenie, to się okazuje, że ta ich wiedza no nie do końca była taka, jak myśleli, że dużo nowych rzeczy mimo wszystko się dowiedzieli, już nie mówiąc o problemach, gdzie powstają problemy związane na przykład z biciem na kierownicy, czy z jakieś drgania, jak to zdiagnozować. Bo to jest tak naprawdę wszystko jest bardzo proste, tylko trzeba komuś raz pokazać i wytłumaczyć.
I on już będzie wiedział.
Bez problemu.
No to zapraszamy w takim razie naszych widzów.
Tak. Także myślę, że nawet po takim szkoleniu bez problemu da pan radę.
Nawet ja. No dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że mnie wypuszczą, jak już kiedyś trafię do tego centrum. Chociaż gdyby chcieli nadrobić swoją wiedzę po tylu latach pracy w branży motoryzacyjnej, to mogliby być zaszokowani. Ale to już czas kończyć, więc nie będziemy tutaj mówić o sobie i naszych prywatnych problemach. Zachęcamy wszystkich mechaników, a także osoby, które są zainteresowane tematem do udziału, do doszkalania się, do udziału w szkoleniach, także na tematy takie wydawać by się mogło proste jak układ hamulcowy. Dziękuję bardzo panie Andrzeju za przyjęcie zaproszenia do naszego studia.
Dziękuję.
Moim gościem był Andrzej Bojakowski z firmy Delphi. Państwa zapraszamy do śledzenia naszych kanałów. Wkrótce, mam nadzieję, równie ciekawe techniczne zagwozdki w naszych kolejnych odcinkach programu MotoFocus TV. Zostawcie subskrypcję, komentarz, lajka. Zapraszam i do zobaczenia.
Dziękujemy.